Dziś mamy dla Państwa relację z wyjątkowego wydarzenia zakończenia roku szkolnego Polskiego Towarzystwa Szkolnego Oświata w Berlinie. To nie tylko podsumowanie roku nauki, ale także świętowanie 35-lecia tej wspaniałej inicjatywy. Przyjrzyjmy się, jak wyglądała ta uroczystość i posłuchajmy wypowiedzi uczestników. Jan Pastwa podkreśla znaczenie zaangażowania rodziców i dzieci w utrzymanie języka polskiego i kultury poza granicami kraju.
Serce rośnie. Tyle dzieci, to znaczy tyle rodziców, którzy zechcieli podjąć ten trud i przysłać tu swoje dzieci, przywozić je codziennie, dbać o to, żeby się uczyły. I tyle dzieci, to znaczy radość i nadzieja na przyszłość dla tych rodziców i dla Polski, czyniona przez polską szkołę. Ambasadorki i ambasadorowie w środowiskach, w których się znajdą, czy to w Niemczech, czy gdziekolwiek indziej, dzięki swoim umiejętnościom i zdolnościom będą mogli spełniać taką rolę. Odbieram to bardzo dobrze. Oczywiście to nie jest cała rzeczywistość. Słyszę język niemiecki, słyszę inne języki, ale język polski najbardziej ujmuje za serce.
Lilianna opowiada o swojej edukacji w polskiej szkole oraz o pasji do teatru, który jest dla niej ważnym elementem życia.
Chodzę do polskiej szkoły od 7 lat. Zaczęłam tam chodzić, bo rodzice mnie zapisali do niej, do oświaty obok ambasady. Lubię uczyć się polskiego. Uczymy się dużo gramatyki, historii i bardzo lubię też teatr bez paniki, bo tam też gram.
Jezus Maria, widzieliście te brudne dzieci? Matko, matko, niech wam nie przyjdzie do głowy się tak pobrudzić. A wody proszę nie dotykać. Dziś jest za zimno na takie zabawy.
Jakub Nowak dzieli się radością z sukcesów i wyzwań, jakie niesie za sobą prowadzenie Polskiego Towarzystwa Szkolnego Oświata.
Jak zwykle fantastycznie. W tym roku był to rok jubileuszowy, więc szczególnie intensywny, szczególnie ciekawy. Największe wyzwania: zorganizowanie jubileuszu. To zdecydowanie było największym wyzwaniem i najtrudniejszym ogarnięcie całej logistycznej strony jubileuszu. Ten rok nam minął rzeczywiście o wiele spokojniej, ponieważ w końcu mamy stabilną sytuację finansową, czego do tej pory nigdy nie mieliśmy. Z dwóch stron, ze strony niemieckiej i ze strony polskiej. Życzę im wypoczynku przede wszystkim, wypoczynku, uśmiechu, jak najwięcej słońca, no i żeby wracali we wrześniu do nas z nową motywacją i zapałem do pracy, a uczniom, żeby oczywiście wrócili do nas.
Milena, najmłodsza uczennica, opowiada o swoich doświadczeniach i radościach związanych z nauką w polskiej szkole.
Ja mam 8 lat, skończyłam w tym roku. Fajne jest w tym, że można nowe koleżanki mieć, że można się nauczyć lepiej polskiego, można się nauczyć pisać po polsku, zapamiętywać rzeczy. Czasami to nawet jest to trochę ciężko, bo czasami to po szkole niemieckiej jest się bardzo zmęczonym. Na świadectwie będę miała dzisiaj szóstkę. Ja się dobrze uczę. Ja też czytam książki w domu. W ostatnim konkursie recytatorskim to są pierwsze miejsce. Ja mówiłam o rodzinnej herbatce.
Najpierw zaparz esencji troszeczkę, potem wyjmij z szuflady łyżeczkę. Nie rób z siebie leniucha, wytrzyj szklankę do sucha.
Karolina Małolepszy podkreśla zaangażowanie uczniów i nauczycieli, a także dumę z ich osiągnięć.
Być nauczycielem polonijnym jest to wielkie wyzwanie i ogromny zaszczyt uczyć języka polskiego poza granicami Polski. Praktycznie na każdej lekcji dzieci są zmęczone, ponieważ są to dzieci, które dziennie odwiedzają szkołę niemiecką i zajęcia języka polskiego są raz w tygodniu i są to dodatkowe zajęcia i te dzieci są pomimo wszystko, pomimo tego zmęczenia, pomimo nauki sportu, pływania i wielu różnych zajęć w ciągu dnia, przychodzą na język polski i mają jeszcze siłę i chęci, żeby uczyć się czytać, pisać i bawić też na przerwach ze swoimi rówieśnikami. Mamy bardzo kreatywną kadrę tutaj nauczycielską, grono pedagogiczne, które we współpracy opracowuje różne tematy, żeby te lekcje były jeszcze ciekawsze i żeby zachęcić te dzieci do przychodzenia i do pracy.
Na koniec uroczystości odbyło się symboliczne krojenie tortu, który został przygotowany przez jedną z nauczycielek. Tort był nie tylko pięknie udekorowany, ale również pyszny, co sprawiło dzieciom i dorosłym wiele radości. To miłe zakończenie tej wyjątkowej uroczystości, które jeszcze bardziej zacieśniło więzi wśród uczestników. Jak widzicie, zakończenie roku szkolnego Polskiego Towarzystwa Szkolnego Oświata w Berlinie to wyjątkowe wydarzenie, które łączy społeczność polonijną i promuje polską kulturę oraz język. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.